Czy stoisz przed wyborem podręcznika do języka angielskiego dla klas cztery osiem? Chciałbyś, żeby Twoi uczniowie dobrze przygotowali się do egzaminu ósmoklasisty, a Tobie pomagał nowoczesny asystent lekcji? Czy w Twojej grupie znajdują się uczniowie ze zróżnicowanymi potrzebami edukacyjnymi? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Nową serię Super Powers. W nowej erze wierzymy w supermoc nowoczesnej edukacji. Dlatego mamy opinię lidera w dziedzinie edukacyjnych rozwiązań cyfrowych. Nasze innowacyjne oprogramowanie do tablic interaktywnych OneBook będzie Twoim asystentem lekcji. Sukcesem nauczyciela anglisty jest sukces każdego dziecka w klasie. Nauczycielską supermocą jest edukacja wspierająca, rozumiana jako podejście w procesie kształcenia, którego celem jest zwiększenie szans edukacyjnych wszystkich uczniów. Nowa Era przygotowała bogaty pakiet materiałów dla uczniów o zróżnicowanych potrzebach edukacyjnych, który jest integralną częścią kursu. Wiemy, jak ważny jest egzamin ósmoklasisty. Dlatego opracowaliśmy metodę przygotowania do niego, począwszy od klasy czwartej. Super Powers to seria, w skład w której wchodzą podręcznik, zeszyt ćwiczeń oraz nagrania i filmy dostępne dla ucznia na portalu do ćwiczenia kropka p l. Każdy nauczyciel pracujący w szkole podstawowej z serią Super Powers otrzymuje bezpłatnie papierową książkę nauczyciela wraz z płytami, czytelną nawigacją i odpowiedziami do zadań z podręcznika i zeszytu ćwiczeń. Przewodnik specjalne potrzeby edukacyjne ze wskazówkami i ćwiczeniami do lekcji zawierającymi alternatywne wersje ćwiczeń. Publikacja dostępna jest online. Bank pomysłów z materiałami do kopiowania dla uczniów na różnych poziomach i o różnych potrzebach edukacyjnych. Publikacja ta wspiera nauczyciela w wyrównywaniu potrzeb jego klasy. Najnowocześniejsze na rynku oprogramowanie do tablic interaktywnych OneBook, Twój asystent lekcji. Dostęp do przedmiotowej diagnozy z nową erą. Dostęp do portalu dla nauczyciela kropka p l, zawierającego bogatą bazę wartościowych pomocy dydaktycznych wspierających codzienną pracę w szkole. Generator testów z gotowymi ćwiczeniami do kartkówek i testów oraz możliwością tworzenia własnych zadań. Oraz kanał YouTube do pracy z filmami w klasie i w domu. Praca z podręcznikiem zapewni Ci możliwość dostosowania tempa pracy do swoich uczniów dzięki unikatowemu rozdziałowi Closer. Możesz też pracować z grupami o zróżnicowanym poziomie dzięki podziałowi na słownictwo podstawowe i rozszerzone. W siódmej klasie w każdej lekcji znajdziesz ćwiczenia w formacie egzaminacyjnym. Podręcznik będzie też stanowił pomoc w najtrudniejszych dla ucznia dziedzinach – gramatyce i pisaniu, dzięki dodatkowym sekcjom Grammar Bank i Writing Bank.
W zeszycie ćwiczeń Twoi uczniowie znajdą bogactwo różnorodnych zadań, pozwalające na swobodne przećwiczenie wszystkich zagadnień językowych w szkole i w domu. Dodatkowa sekcja ćwiczeń gramatycznych i nauki pisania pozwala na utrwalenie najtrudniejszych dla uczniów zagadnień i umiejętności językowych. A w siódmej klasie dodatkowo sekcja Writing, Grammar Bank i Open Tasks, pozwalające na dodatkowe ćwiczenie najtrudniejszych dla uczniów umiejętności i typów zadań. Praca z książką nauczyciela to oszczędność czasu przy planowaniu lekcji dzięki bardzo czytelnej nawigacji. Wygoda i łatwy dostęp do podręcznika i zeszytu ćwiczeń, transkrypcji nagrań oraz klucze odpowiedzi. Wsparcie uczniów ze zróżnicowanymi potrzebami edukacyjnymi dzięki dostępowi do przewodnika Specjalne potrzeby edukacyjne. Dostęp do nagrań na płytach i pod kodami Q R. Bank pomysłów to sto dwadzieścia stron do kopiowania z dodatkowymi zadaniami do każdego rozdziału. Dwa rodzaje kart pracy. Support dla uczniów potrzebujących dodatkowych ćwiczeń oraz Masters dla uczniów zdolnych. Po szesnaście kart pracy z ćwiczeniami leksykalnymi, gramatycznymi, na doskonalenie umiejętności słuchania i mówienia, na szlifowanie rozumienia tekstów pisanych oraz szesnaście kart pracy z treningiem tworzenia wypowiedzi pisemnych. Przewodnik Specjalne potrzeby edukacyjne to publikacja w wersji cyfrowej. Znajdziesz w niej ponad dwieście sześćdziesiąt stron materiałów dla ucznia i nauczyciela, wskazówki do każdej lekcji z podręcznika, pokazującej, jak pracować z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, zmodyfikowane zadania z książki ucznia i zeszytu ćwiczeń w formie dostosowanej do potrzeb uczniów, prezentację słownictwa i zagadnień gramatycznych w zmodyfikowanej formie graficznej, dostosowanej do potrzeb dyslektyków. Na zajęciach angielskiego doskonale sprawdzi się OneBook, Twój asystent lekcji. Oprogramowanie do tablic multimedialnych zawierające cały podręcznik, zeszyt ćwiczeń i liczne materiały dodatkowe. Dzięki niemu pokażesz swoim uczniom blisko czterysta interaktywnych ćwiczeń. Utworzysz oddzielne wersje oprogramowania dla każdej klasy, w której uczysz, a praktyczne wskazówki pozwolą Ci sprawnie pracować z tą aplikacją. Znajdziesz tu też zadania, które Twoi uczniowie mogą wykonywać na smartfonie. Już dziś pobierz bezpłatne, w pełni funkcjonalne demo aplikacji ze strony w w w kropka nowaera kropka p l ukośnik OneBook i przekonaj się, jak pomocne jest to narzędzie.
Super Powers to też podręcznik z repetytorium do zrealizowania w ciągu jednego roku szkolnego. W każdym rozdziale zestawiliśmy ze sobą dwa tematy egzaminacyjne, trudniejszy z łatwiejszym, a na czas po egzaminie przygotowaliśmy utrwalenie wcześniej wprowadzonego materiału za pomocą gier, projektów i tego typu aktywności. Super Powers to aż dwadzieścia pięć filmów. Filmy Super Grammar przedstawiają struktury gramatyczne z komentarzem w języku polskim. Zostały one opracowane w atrakcyjny sposób, co sprawi, że uczniowie chętniej będą samodzielnie powtarzać materiał. Dzięki naturalnemu przedstawieniu języka funkcjonalnego w filmach z serii Super Vlog, uczniowie chętniej będą brali aktywny udział w zajęciach. Mamy też dla Was cztery filmy kulturowe z kolorowymi kartami pracy w zeszycie ćwiczeń. Brzmi imponująco! Generator testów i sprawdzianów to wygodna i przyjazna aplikacja do tworzenia materiałów sprawdzających wiedzę. Zawiera setki aktualizowanych zadań, w tym typu egzaminacyjnego, które ułatwią systematyczną kontrolę postępów uczniów. Pozwala skrócić czas potrzebny na przygotowanie testów i sprawdzianów. Stanowi niezbędne narzędzie w pracy nauczyciela. Testy możesz edytować, modyfikować i tworzyć własne zadania. Teraz testowanie jest dużo łatwiejsze. System diagnoz nowej ery to zestaw stale udoskonalanych narzędzi diagnostycznych dla nauczycieli, służący do cyklicznych i miarodajnych badań postępów uczniów, monitorowania poziomu realizacji podstawy programowej i przeprowadzania próbnych egzaminów. Seria Super Powers to seria, która zainspiruje Twoich uczniów do nauki, a Tobie ułatwi pracę i oszczędzi czas. Już dziś wejdź na w w w kropka nowaera kropka p l ukośnik superpowers i w w w kropka nowaera kropka p l ukośnik onebook i przekonaj się, że Super Powers to seria, którą pokochasz Ty i Twoi uczniowie.